Z okazji Dnia Kobiet w R-Club Jelenia Góra zorganizowane zostało szkolenie Bezpieczna Kobieta, w którym kobiety mogły wziąć udział w samoobronie i oczywiście w procedurach bezpieczeństwa. Szkolenie miało na celu zwiększyć świadomość uczestniczek, w jakim dystansie są bezpieczne, jak unikać sytuacji niebezpiecznych, jak unikać niepotrzebnych konfliktów, a gdy już wejdziesz w taki konflikt, jak sobie z nim w bardzo szybki sposób poradzić. Uczestniczki przede wszystkim mogły poznać, jak ustawić swoje ciało, jak ich motoryka w stresie zmienia się, jak całe ciało zmienia się podczas ataku, czyli ta płynność ruchów jest niestety ograniczona, motoryka ciała jest ograniczona, więc mamy bardzo mało czasu na podjęcie sensownej decyzji. Uczestniczki szkolenia mogły poznać podstawy samoobrony, systemu Krav Maga, systemu Defendo. Przede wszystkim też w sposób taki, że jak być trudnym celem na ulicy, nie dać się w łatwy sposób obezwładnić, w łatwy sposób chwycić, czy też ograniczyć możliwości agresora poprzez właśnie ustawienie swojego ciała, ale też i odpowiednie ustawienie rąk. Dużo też tutaj poświęciłem czasu na mowę ciała, w jaki sposób mają odpowiadać na zaczepki słowne, ale też i na to, że może być eskalacja danego problemu, czyli od zaczepek słownych poprzez jakieś chwytanie, szarpanie, odpychanie, a na końcu po prostu już próba uderzenia w twarz. Dlatego uczestniczki podczas jednego spotkania takiego godzinnego myślę, że mogły i mogą zwiększyć swoją pewność siebie, ale też i zwrócić uwagę na pewne rzeczy, które się dzieją podczas ataku. Dzięki temu będą już trudnym celem. Wiadomo, jedna godzina treningowa nie jest jakby wystarczająca, żeby opanować pewne rzeczy, ale tak naprawdę już ten pierwszy krok, który uczestniczki tego szkolenia poczyniły, to zmierzają ku temu, że mają większą świadomość, wiedzą, jak już mogą za pośrednictwem swojego ciała zmienić sytuację, ale też i ograniczyć eskalację danego problemu i za pośrednictwem kilku technik tak naprawdę można sobie poradzić z agresorem o wiele większym. Wiadomo, rozmiar na ulicy ma znaczenie, agresor wie, czego chce, A osoba, która jest zamyślona, czy po prostu wykonuje jakieś tam czynności, niekoniecznie może zauważyć, że za chwilę coś się wydarzy, więc tutaj przede wszystkim duży nacisk był na to, że nie jesteś gotowa, nie wiesz kiedy i nagle dochodzi do jakiejś konfrontacji. Uczestniczki przede wszystkim też mogły poznać, jak chronić swoją głowę, jak chronić swoją szyję, jak stworzyć ten bezpieczny dystans, bufor między nią a agresorem i w jaki sposób może wykorzystać swoje ciało w sposób maksymalny. Nie jest to pierwsze szkolenie, które się odbyło. Te szkolenia się odbywają cyklicznie akurat z okazji Dnia Kobiet, ale też i są szkolenia typowo właśnie Bezpieczna Kobieta, Safe Woman, które odbywają się cyklicznie co jakiś czas w formie kursu takiego dwumiesięcznego i tam panie mogą w grupie takiej damskiej zwiększyć swoją pewność siebie, ale też i pewien dobór technik też jest odpowiedni dla nich. Ja jestem oczywiście zwolennikiem, żeby kobiety też pracowały z mężczyznami, bo inaczej mężczyzna atakuje, inaczej kobieta, ale ten kurs taki Safe Woman ma na celu to, żeby też kobiety mogły się jakby zaznajomić z tematyką tego i też w takim fajnym gronie między sobą popracować, wymienić się też doświadczeniami, spostrzeżeniami. Większość kobiet, które przychodzi na taki kurs, już są po jakichś przeżyciach, traumach i czy były jakimś świadkiem takich sytuacji. Dlatego taki kurs jest stricte właśnie podyktowany dobór technik, jak wyrywanie torebki, prawda, czy szarpanie za włosy, czy wywracanie, czy taka kobieta z dzieckiem na zakupach też nie tylko musi bronić siebie, ale też i na przykład dzieci, prawda, czy osoby jej bliskie. Dlatego takie kursy jak najbardziej będą się pojawiały tutaj u nas już ponad 12 lat takie kursy klub organizuje. Dlatego oczywiście zachęcamy panie do regularnych zajęć, a jeżeli nie mają czasu bądź chcą tylko i wyłącznie popracować w takiej grupie typowo dla kobiet, śledźcie przede wszystkim naszą stronę na Facebooku. Wszystkim paniom oczywiście życzę wszystkiego dobrego z okazji Dnia Kobiet. Bądźcie bezpieczne, czujcie się bezpiecznie i wszystkiego co najlepsze.